Idzie. Pokażę wam teraz ten olej. O, baterię wymieniłem. Olej wam pokażę teraz tutaj. Ja nie wiem, czy on jest. Nie podoba mi się. Wymieniłem go raz. Oczywiście to jest statycznie wymienione, więc... Także nie wiem, czy on za czysty, to on nie jest, no. Dlatego drugi raz. Drugi raz go tutaj wymienimy. Dobra, trichterek. <clears throat> Jaki mam olej? Olej jest to taki, jaki powinien być, no. Do Francuza. Proszę, Elf. Elf Renault D Dry Synthetic. No. I jest tu ładnie napisane D P zero, skrzynia automatyczna D P zero. Więc mamy tego cztery butelczyny. Wszystko wlejemy. Weźmiemy tu teraz trichterek. O. Trichterek weźmiemy. I proszę ja was, to ja trzeba odkręcić tą śrubę najpierw. Co nie będzie takie proste. Eee. Dam was tutaj znowu na, o, na mój statyw. Także chwilunia. Żebyście dobrze widzieli. O, ktoś mi tam już pisał. Słabo się ogląda, słabo się słucha. A w dupie tak ma być. No, słabo oglądać, słabo słuchać. Hmm. Klameczkę daj, panie majster. Jest klameczka? Jest klameczka. Nie. Tylko że tu za miejsca to za dużo nie ma, nie? Kurwa. Gdzie ja tutaj muszę wam pokazać, tak. No chyba was na statyw nie dam. Co to, to jest mokre? Nie. Nie, to takie błyszczące masz. Eee. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Weź tu ustaw tą kamerę, kurwa majster. Weź tą kamerę ustaw. Chuja widzicie, bo ten kurwa kabel zaś. Daj go tutaj. Rwij pan. Gdzie jest klameczka? Aha, tu. Ręce się kurwa ślizgają po tej klamce, no. O, jest.
Teraz dwoma rękami. O, poszło, kurwa. Widziałeś? O, dawaj klamkę z powrotem. Dawaj klamkę z powrotem. Dobra, w paluszkach pójdzie teraz. Idzie. Idzie w paluszkach. Bardzo dobra robota, panie Ryśku. Co ja bym bez pana zrobił? O? Jest koreczek. <clears throat> Dobra, idziemy po... Nie idziemy, mamy tutaj. Teraz tak. O! Ten duży czy ten mały był pierwszy? Już tu, majster już tu ma... A, chyba ten mały pierwszy był. Eee, majster tu już wlewał, nie? Tylko teraz, kurwa, no właśnie. O, tak. Tak. Tak to będzie. Tak będziemy wlewać. Panie Stasiu, daj pan olej. Kurde, zapiął. Raz, dwa, trzy i cztery. Oczywiście cztery, bo ja potem nadwyżkę będę zlewał. Przez ten dings, to wtedy się już tego plastikowego dingsu nie odkręca od dołu. Pan tutaj. Tylko się śruba odkręca i nadwyżka oleju trzeba znowu będzie spuścić. No tak. To coś jest kurwa taki. Uff. Patrzcie, to tak, takie zaklejone jest. O. No tak, sorry, że nie pokazuję wam. Aha, tu jest pyl, pisze, pyl. O, tak. O. O. Nie pokazuję wam, jak to, kurwa, teraz. O, jaki ładny olej tu jest. O, jaki ładny olej. Idzie tam ładnie w tym? Tak, idzie dobrze. To powolutku teraz. No kur, zapiął te kable, mnie wkurzają. Czyściutki olej, skrzynia dostanie. To raz. Wrzucimy aku, wszystko. Chwilę odpalimy. I plan następny jest taki, może na następny odcinek, albo trzeci już, bo ten filmik też trzeba będzie jako serię. Eee... Dobra. Jeden litr poszedł.
Chodzi o to, że w planie jest następny tak. Zdjęcie lewego, lewego koła. <clears throat> Zderzak zostawiamy na razie. Drugi olej. Drugi litr olej. No i tak to się, o. To jest taki dings, trzeba go gdzieś pociągnąć. <laughs> Kurde. No i pewnie nie będę tłumaczył, jak olej otwierać, nie? Chociaż to różnie bywa, wiecie. <clears throat> Różnie mają cholera ci producenci pomysły na zabezpieczenie oh, różnych niebezpiecznych substancji w butelkach. Więc czasami można się zdziwić, <clears throat> że nie można odkręcić. No, ładny olej, ładny, zobacz jaki ładny. Widziałeś? <clears throat> Skrzynia będzie jak nowa. <clears throat> Co z tego, jak ciągle błąd wywala. Eee, co do tego błędu, o, póki jest chwila czasu. Tak, dwa elektrozawory wymienione. Wymieniony ten, ten pozycjoner. Eee, I tak. Eee, przy lekkim nagrzaniu lub przy skręcie w prawo dość ostrym, mocnym kierownicą wywala od razu błąd. Tak jakby kółko gdzieś pociągnęło jakieś kable i coś się odpinało i potem przypinało z powrotem. Więc chcę poszukać przy kablach, bo odpiąłem tu ten komputer na, na, z przodu w nadkolu, co był. Przypiąłem go z powrotem i wszystkie błędy znikły. I przez dwa kilometry normalnie jechał. Ale potem wywaliło go z powrotem. Serwis, sprawdź biegi oraz błąd elektroniki pokładowej, czyli yy, mi tutaj pisze po niemiecku board, czy po angielsku board electronic defect. No, raczej po niemiecku, ale ten board to mi po niemiecku nie pasuje. Yy, dobra. A może board? No pokład, no kurwa. Co ja wam będę tłumaczył? Nieważne, <clears throat> majstry. Także taka sytuacja, ktoś tam w komentarzu może napisać, bo gdzieś znalazłem na forum, że trzeci liter idzie, nie? Gdzieś znalazłem na forum, że ktoś miał też podobny yy, problem. Wymienił, wymienił te rzeczy, czyli głównie wymienił elektrozawory dwa w skrzyni. Yy, osiem godzin roboty yy, mojej. Przy tym już nie chce mi się tego robić drugi raz, dziękuję bardzo. Raczej to, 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 to nie będzie to błąd, bo to fajnie chodzi. Jak skrzynia jeszcze nie jest w błędzie, przy odpaleniu rano pięknie zmienia biegi. <clears throat> Także elektrozawory Elektrozawory działają. Dobra, trzeci poszedł. No i wracając do tego forum, napisał, że problem rozwiązany, było jakiś, nie było styku na czujniku w kablach, więc będę szukał dzisiaj. Będę szukał dzisiaj tych. O, jaki ładny olej. Widziałeś? Taki ładny olej. Powolutku trzeba lać, bo to jest mały. Czerwony trichter, czyli tak zwany lejek, ma mały, małą przepustowość. <laughs> Lej, Rysiek, kurwa. Szkoda czasu. Szybko znaleźć, kurwa, przebicie na kablu. To muszę wszystko odpiąć. Dużo światła będę potrzebował. Wezmę sobie coś tam na prąd. No. Tu skręcamy z powrotem, bo już tam nam chyba nie potrzeba będzie. Chyba że te kurwa kable pójdą gdzieś tu do góry, to ja będę w dupie, nie? Nie wiem, że one są na dole. Aj, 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 aj. No nic, to będziemy dalej potem kombinować. A prąd mi jest potrzebny, bo będę chciał wiedzieć, czy mi coś to pomogło, czy nie. Tak, buteleczki się przydadzą na stary olej. Będzie potem majster przelewał. Ja bym tutaj potrzebował ładowarkę do tej kamery. Osobną na ładowarkę na, na baterię. Tu jest ile? Godzina czternaście jest na baterii. A potem się weźmie tą drugą bateryjkę. Dobra. Wlazło. Wlazło raz. Opuszczaj! Dwa. Dobra. To idzie obok. O, matko i córko, matko i córko. Pomóż ta, pomóż ta. Ja idzie z uszczeleczką. <clears throat> Teraz trafić, kur, zapiął. Patrz no, cholera jasna. Idzie, idzie, idzie. Kręć się, kręć. I klameczka. Ała, ała. Klameczka. W tą stronę.
O, widziałeś? Wychodź teraz. Kurwa, zapiął, no wychodź. Dobra. Jeszcze spróbujemy z tej. No, no nie, nie wejdzie. Ale tam będzie, okej. To będzie. Dobra, to sobie damy światełko, damy tak. O. Ten imbus już nie będzie potrzebny. Ten ołówek też nie będzie potrzebny. E, imbus będzie potrzebny. O, klamkę do drzwi z powrotem przykręcić. No, majster wziął i z drzwi wykręcił tą klamkę. No nie będę kupował, kurwa, klamki. Teraz co? Gdzie, jak was tutaj dać teraz? Majstry. O kurwa. Pływata mi tu. Dobra, stoi, stoi. O, teraz operacja, której nie lubię. Zakładanie tego, tego, o, tego ciulstwa. To jest, kurwa, to jest głupie. Hopy, to jest głupie, kurwa. Zakładanie tego. Mnie tak wkurwia. O, o, co tam? La, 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 la. Leż tam. Kurwa, gdzie co tu jeszcze za kable są? Kurwa. Dobra. Ten majster. Dobra. Kurwa mać, nie lubię tego. Jak ja tego nie lubię, to nigdy nie pasuje to. Kurwa, czemu to nie pasuje? A, pierdolę. Francuzi, kurwa, jak coś zrobią, wiecie? To ich, kurwa, popierdoliło wiecznie z tym. To, kurwa, musi tam pasować, ale nie, kurwa, nie wejdzie po lekku. Jak mnie to wkurwia tutaj zawsze. Kurwa, kurwa, czemu tam blokuje? Gdzie i co tam blokuje? Potem, kurwa, kable nie stykają, bo, kurwa, trzeba szarpać tymi kablami. Ludzie. Kurwa, dziad jebany. Francuskie, kurwa, inżyniery. No patrz, kurwa, mać, patrz. Patrz, kurwa, patrz. Patrz, kurwa, patrz, no. Czemu?
Czemu? Nie, no, no to, to się można wku... No patrz, no. Chcesz tak? Nie, tak. Musisz tak, iść, tak, wchodź. Wchodzisz tam, kurwa, już! Do końca leżeć tam, kurwa. Leżeć. Hmm? Hmm? Hmm. Nie? Weź tu, kurwa, coś z tym nie jest, nie? W porządku. Z tymi kablami to, kurwa. Potem to, kurwa, nie styka. Bo po chuj ma styka. Jak to idzie pod dołem czy na górę? O, o tu, no, tu, tu. Pod dół, na górę, chuj wi. To jest, kurwa. Co za gówno. Jeszcze to człowiek musi nawkurwiać. Daj komputer. Trzeba podpiąć. Czerwony to był? Kurwa, nie czerwony? Nie, no kurwa czerwony. Jest, raz, widzicie? Komputer trzeba podpiąć. Dwa, dobra. Ach. Tu jest kurwa z tej strony trzecia wtyczka. Trzymaj się. Dobra. No, tam. O. Tu wam to zawadza, nie widzi ta kurwa. Ta podstawa jest do dupy. Tu w ogóle miejsca nie ma w tym aucie. W silniku. Minivany, kurwa, czy jak one się tam nazywają, to jest katastrofa.
Wiecie, jakie auto miałem wcześniej? Mazda sześć dwa sześć. Mazda sześć dwa sześć z silnikiem jeden osiem. Tam z góry normalnie jak książeczkę się wyciągało, bo musiałem wyciągnąć klimę chłodnicy, bo była dupnięta. Puszczała. Kurwa, piętnaście minut roboty, nawet nie. I z góry wychodziła jak plaster miodu, kurwa, z ula. Ciach, ciach. To trzeba zobaczyć płyn jeszcze chłodnicy. Czy jest dobrze. Ewentualnie dolejemy. Bo tam jeszcze trochę mam. Dobra, kurwa, w paluszkach, panie. Kręć. Uff. Ile się to człowiek nadenerwuje przy takim graciarstwie. O, trzyma, trzyma. <clears throat> Teraz tak. To przykręćmy. Te, to była ósemka. Panie, to była ósemka. Mamy osiem? Osiem mamy? Mamy. Aha. Jest. Dobra. A, aha, przy okazji, o kurwa, przy okazji trzeba przykręcić komputer gazu. Czy sterownik gazu. Jak zwał, tak zwał. Potem nie ma miejsca. Tu jest ta nakrętka, żeby mi się nie wydupiła. Bo już przecież jedną straciłem. <laughs> No i to do góry. Ty, ty. Mhm. I teraz. Tak. A, trzyma się. Teraz aku. A może to, to najpierw. Nie, bo to ciula to się będzie wkładać te aku. I tak kurwa już mi tutaj o nie słucha się pierdzielony kabel.
Siedzi. Dobra. O. Tak. Tak. Przykręcimy minusa. Nigdy nie wiem, jaka kolejność jest. Także wybaczcie, ale to jest... To nie jest poradnik. Gdzie jest ten minus? Tutaj. Ti, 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 ti. Ti, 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 ti. A, właśnie o to chodziło. A. Nie wypadnie? Chyba nie. A. Jest prąd. Pany. Hopy, mamy prąd. Mamy sztrom. Mamy sztrom. Kurwa, przykręć to. Tą śrubkę zjebaną. Kurwa, kiedy ją wymienisz, co? Co to, to? Kiedy tą wymienisz? Człowieku. Wiecie, tu jest nie dość, że tu mało miejsca. To kabli najebali tyle, bo przez ten gaz jeszcze. Kurwa mać. No to się w pale nie mieści. Bo nie dotknąć teraz minusa, kurwa, do plusa, bo działa, trzyma się. No, dobra. Klapeczkę. Załóż pan. <laughs> O, jak ładnie. Ty. Ładnie, kurwa, tylko że nie działać będzie. Dobra, mamy to. To teraz przerwę na kawę i będziemy potem działać z, z tymi szukaniem tych kabli.